Francuzi byli bardzo aroganccy, ale takich tam na siadanie się, nie? Także tam my sobie nie daliśmy w kaszę dmuchać, dlatego że w tamtym czasie, mówię w tamtym czasie, bo nie wiem jak teraz jest, ale w tamtym czasie my byliśmy naprawdę bardzo dobrze wyszkoleni, a dodatkowo byliśmy bardzo ambitni, bardzo ciężko pracowali.
Jako Polacy, jako piloci myśliwscy jesteśmy szanowani, jak jedziesz na jakieś zgrupowanie?
To znaczy ja już 10 lat nie jestem w zawodzie, więc <laughs> trudno mi powiedzieć, ale
Byliście?
to nie była łatwa sprawa, żeby pokazać. My jako Polacy byliśmy na początku traktowani tak trochę po macoszemu, tak?
Żadna nowość dla nas.
I my generalnie musieliśmy walczyć sobie swoją pozycję. Ja pamiętam, kiedyś dowodziłem naszym komponentem w takich ćwiczeniach w Cambrai we Francji. I tam Francuzi byli bardzo aroganccy w stosunku do nas, dowódcy, którzy tam dowodzili tymi ćwiczeniami. Francuzi byli bardzo aroganccy, ale takich tam na siadanie się, nie? Także tam my sobie nie daliśmy w kaszę dmuchać, dlatego że w tamtym czasie, mówię w tamtym czasie, bo nie wiem jak teraz jest, ale w tamtym czasie my byliśmy naprawdę bardzo dobrze wyszkoleni, a dodatkowo byliśmy bardzo ambitni, bardzo ciężko pracowaliśmy, a dodatkowo mieliśmy po prostu najnowocześniejszy w tym danym momencie, najnowocześniejszy system w Europie. I samolot F-16 Block 52 to był, my byliśmy tak na dobrą sprawę chyba pierwszym użytkownikiem razem z siłami powietrznymi Izraela, byliśmy pierwszym użytkownikiem tego samolotu, który miał diametralnie inne możliwości aniżeli wcześniejsze wersje samolotu F-16. Mieliśmy najnowocześniejszy radar APG-68V9, ostatni tak zwany Legacy, czyli ze skanowaniem mechanicznym. Już następny radar to już są radary ze skanowaniem fazowym i to był rewelacyjny radar jak na tamte czasy. Jako pierwsi w Europie mieliśmy HMD, czyli ten Joint Helmet Mounted Cueing System, M9X, M120C5. Mieliśmy rewelacyjny zasobnik celowniczy Sniper Targeting Pod. Mieliśmy jako pierwsi, jako jedni z pierwszych wprowadzaliśmy system Link 16. I w tamtym czasie nasze eskadry dysponowały jednym z najnowocześniejszych samolotów wielozadaniowych, samolotem F-16. Tutaj nasze siły zbrojne w tym momencie były przygotowane raczej do działań ekspedycyjnych niż do działań związanych z obroną kraju. Prawda? W związku z tym też inaczej to wszystko było prowadzone, ale no, poziom wyszkolenia polskiego pilota w tamtym czasie, jeszcze raz powtarzam, prawdopodobnie jest tak, ja jestem daleko od tego, w związku z tym nie wiem, jak jest w tej chwili, ale wtedy było naprawdę bardzo dobrze. I generalnie Niemiaszki, Francuzi, nawet Brytole byli tacy. No. I czasami nawet tam, powiedzmy, na jakichś tam ćwiczeniach Holendrzy nie błyszczeli wiedzą, a my mieliśmy te wszystkie manuale taktyczne, tak zwane tajne manuale taktyczne, to są takie dokumenty, które po prostu mieliśmy opanowane tak, że po prostu czasami tam no, byli zdziwieni, nie? Że bo to był taki, oni się posługiwali rzeczywiście takimi kalkami, tak? Polska tutaj dopiero, nie? To, no. A tu się okazuje, że Polacy i dobrze latają, mają dobry samolot, dobrze mówią po angielsku, dobrze się komunikują i wcale nie są tacy. Nie? Ale to musieliśmy jak gdyby wykuć to sami. Dzisiaj myślę, że mamy bardzo mocno ugruntowaną, tak mi się wydaje, że mamy bardzo mocno jako i mówię tutaj przede wszystkim o tym lotnictwie wielozadaniowym na samolocie F-16, no bo wiadomo, że samoloty Su-22, MiG-29 mają swoje ograniczenia, prawda? A tutaj ten samolot jednak on się bardzo dobrze wpisywał w te działania interoperacyjne, te współdziałanie po prostu w ramach NATO, prawda? Gdzie myśmy tworzyli na różnego rodzaju ćwiczeniach zespoły nierzadko po 100, czasami więcej samolotów, w skład których wchodziło powiedzmy tam, nie wiem, nawet nie wiem, 8, 9, 10 narodowości, tak? Od Kanadyjczyków, Amerykanów, Australijczyków, Brytyjczyków, wszystkie europejskie nacje i tak dalej. Tak?
Trzeba było ich zestrzelić, żeby już nie byli aroganccy, czy samym tym, jak się prezentowaliście, jak lataliście, wystarczyło, żeby troszeczkę...
No, profesjonalizm, to żeby była jasność, w lotnictwie takim wielozadaniowym systemy debriefingowe są niezwykle skuteczne i tutaj po locie debriefing najczęściej jest, debriefing tak na dobrą sprawę jest najważniejszą częścią całego tego, jak gdyby, tego konglomeratu wszystkich rzeczy, które nazywamy szkoleniem lotniczym. W związku z tym, że te wszystkie sensory, które mam na pokładzie samolotu są zapisywane, informacja z tych sensorów jest zapisywana i potem odtwarzana podczas debriefingu. W związku z tym, jeżeli ktoś powie na przykład tam Viper 01 kill, a potem tego nie ma, to jest wstyd. I wydaje mi się, że Polacy, przynajmniej w moich czasach, Nie było takiej sytuacji, żebyśmy się musieli wstydzić, nie? Że po prostu tam Polak melduje killa, a się okazuje, że na przykład, że to nie był kill, albo że to był ktoś inny, albo że coś tam i tak dalej. I nie było takich, wydaje mi się nam, że dobrze sobie radziliśmy i dobrze, i to na pewno radziliśmy sobie zdecydowanie lepiej niż na przykład Czesi, tak? Którzy latali na tych Gripenach i to tak średnio im tam, że tak powiem, wychodziło. Myślę, że zrobiliśmy dobrą robotę, no nie? Jako taki zaczyn tej nowoczesności w lotnictwie myśliwskim.
Siemanko, od teraz specjalnie dla Was będę nieprzygotowany nie 2, a 3 razy w tygodniu. Nowe podcasty we wtorki, czwartki, niedzielę o 19:00. Pozdro.